Wszyscy jako wyzwanie w strasznym Minecrafcie stawiają sobie przetrwanie w nim. A co gdyby podnieść poprzeczkę i w modzie pełnym przerażających stworzeń mieć konkretny cel, a dokładniej zdobyć ich zdjęcia. Przez co nie zawsze będziemy mogli uciekać, a wręcz przeciwnie, będziemy musieli stawić czoła każdemu z nich. Do wyzwania zaprosiłem Hozota i jak to w naszym duecie bywa, już od samego wejścia było ciekawie. No dobra, Hozocik. Nowy horror mod.
Gdzie my się znajdujemy?
Nie wiem, w ciemnej dupie.
Co ty żeś tym razem wymyślił? I czemu jakiś ziomek stoi na dole?
Ja pierdzielę już na początku.
<laughs> Yy, jak zejść stąd?
E, on chyba jest negatywnie do ciebie nastawiony.
<laughs> A czemu do mnie?
Czekaj, ja zejdę, bo on jest chyba na tobie, wiesz?
On jest na nas obu, ty.
O, o, o.
Bije dużo?
Normalnie chyba hita. Wiesz co? Zróbmy cikierę, cikierę i z cikiery go.
No, yy, chyba to jest dobry pomysł.
O!
Jest!
Dobra. Nie ma go.
Dobra, możemy zejść? A możemy zejść.
O, dobra, możemy zejść.
Uh!
I pewnie u co po niektórych z was teraz narodziło się pytanie, czemu nie zrobiliśmy zdjęcia Denokerowi, skoro mamy aparaty? To właśnie jest jedna z trudności. To aparat starego typu, który potrzebuje kliszy. Sprawa jest dość prosta, nie?
No.
Hozocik.
Mhm.
Mamy kamery.
Właśnie widziałem, no.
I musimy, musimy po prostu fotografować każdego jednego stwora. To jest po prostu nasze zadanie. Musimy udokumentować to, co się odpierdziela tutaj.
Okej.
Ty, tylko tyle i aż tyle w sumie, nie?
Okay. No to ciekawa misja nas czeka.
No, ciekawa przygoda będzie.
Już jednego kumpla spotkaliśmy, tylko nie mogliśmy mu zrobić zdjęcia.
Właśnie, bo żeby zrobić kliszę, będziemy potrzebowali papieru.
Ty, ej, w idealne miejsce nas zrespiło. Ty, ale co, co się z nich tak leci dziwnego? Nie wiem.
Co z niej się posypało? Ty patrz, nie, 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 chodzę, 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 chodzę. Co to jest za świnia?
Ty, ale to nie jest wszystko! To nie jest wszystko!
Gdzie, co, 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 co?
Tu coś, co to tam jest?
Ej, uważaj, uważaj!
O! O, o, o!
Jo pierdziele.
Jak mi hita wywalił. Ty, taki trawił zmutowany.
Drawiuso pająk. No nie wiem, na hita go ściągnąłeś.
Ej, gdzie on jest? Zabiłeś go?
Albo on wybuchł w ogóle.
Ale czekaj! Uważaj! Ty! Co to idzie?
Co to jest?
O!
Nie, dobra, dzida, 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 stąd nie, nie podchodź do tego gówna.
Gdzie żeśmy się zrespili? Co to jest? Dobra, nie, idziemy tam, idziemy tam, chodź, chodź.
No nie, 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 nie.
O, tu jest polanka. O!
Ja pierdzielę, co tu się odpierdziela? Pomimo że miejsce nam sprzyjało i było tam sporo jedzenia, to jak widzieliście, to jedzenie chciało nas później zabić. I już w tym momencie wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo. Dlatego zaczęliśmy poszukiwania trzciny, z której zrobimy papier na kliszę do naszych aparatów. Ale zanim to, koniecznym było, żebyśmy czym prędzej ogarnęli sobie chociaż podstawowe itemki kamienne.
Tu był węgiel gdzieś, co nie?
Yy, wziąłem, no, mam dwa. Ej!
Co to?
Ja pierdzielę. I wszystko byłoby okej, gdyby nie pojawił się kolejny problem.
O, noc idzie. Uhu.
Nie, no nie jest kolorowo. Jakby...
Tam coś jeszcze jest.
Ja pierdzielę. Dobra, omijajmy to w cholerę. Przydało się jakaś wioska, jakiekolwiek schronienie albo coś, bo tak to będziemy mieli totalną, totalną dyntkę, nie?
No to ci nie, nie, nie będzie łatwe. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O, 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 o. E, e, goni, goni, goni! Rura, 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 rura. Nie, nie, nie! Ja pierdzielę.
Pół H P, pół H P.
Rura, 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 rura. Run, run, Forest, run.
Ja pierdzielę! Jak ty jesteś jakiś... Co ty żeś wymyślił?
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Czemu to się jakieś oczy świe... Co tam jest?
Nie wiem, w dupie Hozot. <laughs> Musimy przeżyć, musimy przeżyć.
No, <laughs> idziemy, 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 nie. Masz rację, masz rację, ja mam pół H P.
O, co to za grubas?
Nie no, co jest? Jakub, co to jest?
Nie, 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 ała, ała, ała. Nie, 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 nie.
Jeden zły ruch, ja dedam. Nie, jeszcze Herobrine.
Nie, nie, nie. Run, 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 run.
Nie patrz tylko w bok, masz Herobrine'a. Nie patrz tylko w bok, nie patrz w bok.
Nie, nie patrzę, mam to w dupie, nie patrzę, mam to w dupie.
Ja pierdzie, co tu się dzieje?
Nie, my musimy się zakopać, musimy coś zrobić, bo to jest...
Czemu on... O, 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 o! No, zostaw!
Ej, jest, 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 jest na tobie, jest na tobie. Czemu się na mnie patrzy?
O co ci... Czemu? Ale on się do mnie tepa, ty! No. Ej, dobra, chyba poszedł.
Ej, dobra, zniknął, okej, okej.
Ja pierdziu, ty!
Okay. Szkielet, szkielet, szkielet!
No, nie no, <laughs> nie, ja nie chcę. Nie! Nie!
Dobra, zabiję go, zabiję go. Taką ilość stworów, jaką spotkaliśmy tej nocy, nie spotkałem w żadnym innym strasznym Minecrafcie. Ale w końcu pojawił się ten, którego zdjęcie musimy mieć w kolekcji, a mowa o Herobrine'ie. I w sumie byłoby już po sprawie, tylko te nieszczęsne klisze. Musimy je w końcu znaleźć i pewnie byłoby to proste, gdyby wszystko nie chciało nas zabić.
O, znów do lasu wchodzimy.
Nie, może ten las wcale nie jest taki zły.
Słyszysz to?
Ej, coś gwizda.
No.
Ja... Gdzie ty jesteś, Hozot?
W lesie. <laughs> Tu, czekaj, gdzie ty jesteś? O, tu. Nie, chodź, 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 chodź. Szybciej, szybciej, idziemy, wioski szukamy. <laughs>
Ja. E!
Nie, nie. Głowa w dół, głowa w dół. Ej, coś wyszło gdzieś jakby.
E! Za nami, za nami, uciekaj!
Co? O! Jo, jo.
Uciekaj! Run!
To coś przed nami jeszcze jest. Co to jest tutaj?
Nie wiem, biegnij!
O, co to jest za bydle? Co to jest? Ja jeszcze coś innego znalazłem.
Biegnij!
O, shit!
Pierdziele. Dobra, uciekam do góry.
Nawet nie wiem, jak skomentować, co, co widziałem przed chwilą.
Czy to było wielkie jak...
Pierdzielę.
Co to było?
Dobra, nie wiem, ja, ja na drzewie jestem. U góry na drzewie jestem. Mieliśmy wrażenie, jakby z każdą spędzoną minutą tych kreatur przybywało. Były one dosłownie wszędzie, ale trzcina nie rośnie na drzewach, więc chcąc nie chcąc musieliśmy podjąć jakiś krok. Pod nami.
Ja pierdzielę. Co ty żeś wybrał?
Ja pieprzę.
Czy tu jest woda? Jest szansa... Tylko my na hita dostaniemy.
Ej, dobra, no rzeczywiście robi się dzień.
Tam jest kolejny zombie, ten świniak zmutowany.
Dobra, jedyna nadzieja to jest dzień po prostu. Dzień i ran. Bo to nic innego nie zrobimy.
Jakub, ale jak ty wyobrażasz sobie biegnięcie, jak tutaj patrz, tu jest. O, ty, pali się, pali się!
No ale one się... Właśnie, one zginą. One powinny zginąć, bo jest dzień.
Chodźcie, chodź, no chodźcie, chodźcie tu wyżej, bliżej do nas, no. Coś, coś, coś. Pięknie, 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 pięknie. Dobra, padnie ten jeden jeszcze, ja skaczę tam do tej wody.
Aha, tam jest ta woda, tak?
Mhm, dobra, skaczę.
Lecę za tobą. O!
Dobra, uważaj, wilk, wilk, wilk. Co? Ej, słowo dostałem.
Co jest? Ja też!
Pierdziu, biegnij, biegnij, biegnij.
Ej, ej, ciemno, ciemno, ciemno!
Dobra, nice.
Co to było?
Chill, nic ci nie goni, nic ci nie goni, nic ci nie goni. O, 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 o!
O, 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 o!
Uważaj, uważaj!
Szybko!
Ja pierdziu, Jakub.
Szybko, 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 ja nie patrzę nawet. Goni, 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 Hozot, szybko!
Nie, mi, nie, mi się kończy ten sprint. On się na tobie przejął.
O!
Dobra.
Ła! Ginę!
Pomagam ci, pomagam. Pomagam, pomagam. Biegnij, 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 biegnij.
Biegnę!
Nie. Idź tu.
Ja pierdzielę! Nie!
Nie. Mam go, mam go. No, na tobie skupiony, na tobie skupiony. Dam, dam radę go zabić zaraz.
Dobra, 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 dobra. Ja mam pół H P, Hozot, pół H P, błagam, pomóż!
Ja pierdziu. To się jeszcze z boku drze, ja nie mogę, co jest? No to jest. Ty, Jakub.
Co?
Nie ma go.
Ja pierdzielę. Zaraz mnie coś spierdzielnie, ja mam pół H P, Hozot. Pół H P.
Ja nie chcę mówić, ale co ty żeś za chore gówno znalazł?
Pół H P, nic do żarcia, jakiś chory psychol nas gania.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nigdy więcej.
Nie, dobra, Hozot, my musimy ewidentnie znaleźć jakąś wioskę. Musimy, nie wiem, cokolwiek, bo tak to my, to my nie wytrzymamy tutaj, nie?
Ale ty zauważyłeś, że tutaj jakoś dni i e, dzień i noc jakoś szybciej to wszystko mija?
Nie, dużo szybciej. I mam wrażenie, że zaraz znowu będzie noc i, i znowu jesteśmy w dupie. Właśnie. Czy wy też zauważyliście, że ta noc trwała niezwykle długo, a dzień o wiele krócej? Ledwo przebiegliśmy kilkaset kratek, uciekając przed jakimś psycholem i zaraz znowu będzie ciemno. A jakby tego było mało, zauważyliśmy coś ultra dziwnego. Okej, dobra, dobra, dobra.
Dobra, teraz ja sobie zjem jeszcze.
O, dobra, mam sprinta, dobra. Idziemy szukać jeszcze tutaj tych krówek więcej.
Ja mam jeszcze pięć mięsa. Masz piecyk jakiś? To ja bym mógł ten.
A, no mam jeszcze jeden pi- piecyk.
To dawaj, to połóż ten piec. A, tylko nie mamy... A dobra, jest drewno.
Węgla? Mm, możemy podzielić jeden węgiel.
Nie, dobra, dobra, <laughs> drewno to jest. Okej.
Dobra, to jest ogólnie.
Dobra, to trochę mięsa i jak nic musimy znaleźć jakąś strukturę, cokolwiek, jakiś dom. A przede wszystkim musimy znaleźć papier, Hozot.
No, to jest must have. A tu nic, nigdzie nie ma żadnego tego, trzciny żadnej.
Zero, nic. To wygląda co najmniej tak, jakby te kreatury dbały o to, żebyśmy nie wypełnili swojego celu. Trochę zmieniliśmy priorytety i stwierdziliśmy, że dobrym byłoby znalezienie wioski jako schronienia. Dlatego przebiegliśmy dobrych kilka tysięcy kratek, mijając przeróżne biomy, aż w końcu na coś trafiliśmy.
Nie wiem, gdzie... O!
Ej, dobra, jest, w końcu.
Let's go!
Ja pierdzielę.
Jo, w końcu.
To ale dziwna ta wioska jest jakaś taka.
No. Nie dosyć, że mała jeszcze jakaś ty. Jasny. A jakieś jedzonko? Halo?
Ej, dobra, ale łóżka są to najważniejsze. Tylko co najgorsze, prawie nic w niej nie było. Oprócz kilku nasion buraka i kilku sztabek z golema, które udało nam się pozyskać. A kolejna noc właśnie nastała, a wraz z nią stwór, którego nigdy wcześniej w Minecrafcie nie widziałem. Gdzie? O Jezu.
Czy ty to widzisz?
Oż ty wryja, co to jest za szaman?
Jest to blisko. O, o, o!
O, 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 o!
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, żartowałem, żartowałem.
Nie!
Czekaj, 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 czekaj.
O nie, nie!
Mucha mnie bije.
O.
Gdzie on jest? O, monitory, monitory! Co jest?
O, o, o!
Żyjesz?
Żyję, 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 jestem w domku, jestem w domku. Czemu tych mobów jest tutaj tyle? O, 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 o!
O, o, o! Właśnie patrzałem na niego, mówię, co to jest, ty?
Ja kamerą patrzyłem sobie i tak dalej, on się te...
Ja pierdziu! Co tam bije tak światło?
Gdzie?
O nie, to ten, dobra.
Pająk. Tam jest w ogóle jakiś zmutowany typ.
Jakub! Co bo ta głowa się telepie?
Ej, co jest?
Nie przyjmę energii.
Nie, znowu on! Znowu on chodzą!
Dobra, ale nie biegnie, nie, nie wskoczy tu, nie ma szans.
Cześć, kumplu.
Patrz, zamkniemy go. Hes!
Zamknąłeś go? On jest tam w domu. Co za debil.
On umie drzwi otwierać? Chcesz mi powiedzieć, że on umie drzwi otwierać? Teraz... Bijesz go?
Ładuję go.
Dobra. Jest!
Dobra, zginął.
No i co? Essa z tobą.
O pierdziele.
Ale słyszę, że nie, nie koniec, to nie koniec. Jak się dwa razy już pojawił, to będzie trzeci raz.
Po tych wszystkich nocnych wrażeniach byliśmy pewni, że jak się nie prześpimy, to nie przetrwamy. Dlatego tak też zrobiliśmy i czym prędzej zaczęliśmy przemierzać świat w poszukiwaniu trzciny. Trafiliśmy na jeden ołtarz, później drugi, znalazł się i iglo z piwnicą, ale na najważniejsze trafiliśmy chwilę później.
Jakub! Będą zdjęcia!
Trzcina, w końcu.
Jest! Tylko trzy? Nie no. Ej, to trzy papiery, dobra, to... To nawet...
Albo trzeba będzie po prostu jakąś chałupę ogarnąć.
E... Ej, tu jest więcej.
W końcu będziemy mogli zrobić papier, a jak papier, to klisze do zdjęć. Co ciekawe, część z nich była zniszczona. Czyżby te kreatury naprawdę chciały to nam utrudnić? Najgorszy w tym wszystkim był też fakt, że dosłownie kilkaset kratek dalej zastała nas noc. A jak noc, to kolejne kłopoty.
To mnie zgubiłeś. To ja, ja się w dziurę wkopię. Dasz radę, przeżyjesz?
Dobra, wkopuj się, wkopuj się, wkopuj się w dziurę, wkopuj się w dziurę.
To ja się w dziurze.
Dobra, ja też.
Ej, łóżko mi... Jakub, spać nie mogę.
Czemu? To się wkop.
Łóżko mi... Łóżko mi zniszczyło.
Co ci zniszczyło?
Ja chcę spać mi... Ej, dostaję hity! Co tu jest? O!
Ej! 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 Zniszczyło mi łóżko!